Co roku wiele firm obchodzi jubileusz swojej działalności i zazwyczaj, jeśli jest świętowany, to pierwsze skojarzenie związane z firmowymi urodzinami to jakiś event.
A w dzisiejszym odcinku opowiemy Wam o inspiracjach, które mogą, ale wcale nie muszą być związane z działaniami eventowymi, a na pewno nie muszą stricte być tak zwaną galą przy okrągłych stołach, które budzą takie pierwsze skojarzenie jubileusz, to musi być gala przy okrągłych stołach. No kurczę, nie musi, tak? I nie musi tam być wcale jakiejś atrakcji muzycznej na scenie, nawet tortu na koniec być nie musi.
Jeśli więc jesteś zainteresowany tym, jak można powiązać rocznicę istnienia firmy z działaniami employer brandingowymi, z działaniami mającymi na celu zbudowanie lojalności Twoich klientów, czy ze strategią sprzedażową lub marketingową Twojego przedsiębiorstwa, to
To zapraszamy Cię do wysłuchania kolejnego odcinka podcastu eCommon.
to, co teraz słyszysz, to podcast eCommon.
Marketing, eventy i e-commerce.
Cześć!
Tu Kamila Haftkiewicz, którzy dzielą się z Tobą swoim praktycznym 14-letnim doświadczeniem w realizowaniu projektów eventowych i marketingowych.
I Damian Haftkiewicz. Oraz zdobytą w boju wiedzą związaną z prowadzeniem od blisko 4 lat własnego e-commerce.
Zero nawijania makaronu na uszy?
100% mięsa.
A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, czym się zajmujemy,
To wejdź na stereomatic.pl.
miłego słuchania. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No to już 27 odcinek podcastu eCommon, w którym jak zwykle witają Was bardzo serdecznie.
Kamila i Damian Haftkiewicz.
Natomiast dzisiaj będzie tak TEDxowo, takie espresso kawowe dla Was mamy i też dlatego odcinek ten pojawia się wyjątkowo we czwartek, a nie w środę. Po prostu nie zdążyliśmy go nagrać. Dzisiaj też mamy mało czasu, więc tak będzie merytorycznie, mięsnie i konkretnie, a temat dzisiejszego odcinka to...
8 pomysłów na świętowanie jubileuszu firmy.
No właśnie, nie będziemy tutaj mówili o pomysłach pod tytułem jaki zespół wybrać na jubileusz firmy, czy jaki tort, czy nie wiem, jakie tam atrakcje, czy mają być tancerki, czy ma być jakiś tam pokaz choreograficzny, czy ma być magik. Nie. Dzisiaj będziemy mówili o czymś zupełnie innym. A o czym, o tym powiemy za chwilę, ale najpierw poprosimy Was o...
Zasubskrybowanie naszego podcastu.
A dlaczego jest to dla nas ważne?
Jest to dla nas ważne, gdyż różnego rodzaju algorytmy w różnych programach, systemach, miejscach, gdzie słuchacie naszego podcastu, działają w taki sposób, że im więcej osób subskrybuje, im więcej osób słucha, tym bardziej one są podbijane tak do góry.
Czyli tutaj nasza prośba jest całkowicie egoistyczna, a jakże, więc teraz szybki dżingiel, wy klikacie subskrypcję, za którą bardzo serdecznie dziękujemy, a my wracamy po przerwie.
Kamilo, powiedzmy może o tym, dla kogo ten odcinek może być najbardziej interesujący, kogo on powinien zainteresować i kto naszym zdaniem powinien go z uwagą wysłuchać.
No, na przykład dla osób decyzyjnych w firmach, które chciałyby wykorzystać pretekst jubileuszu w celu na przykład zwiększenia sprzedaży czy rozpoznawalności marki, czy na przykład zdobycia nowych klientów.
Decyzyjnych mamy na myśli właścicieli firm, szefów firm, osoby, które są członkami zarządów, czyli takie osoby, które chciałyby podkreślić w pewien sposób to, że firma obchodzi jubileusz 25-lecia, 30-lecia, 40-lecia, może 50-lecia, ale nie chce tego zrobić sztampowo i po prostu tak jak zaczęliśmy dzisiaj ten odcinek, nie ma to być po prostu gala przy okrągłych stołach z Marylą Rodowicz na scenie. Kto jeszcze powinien tego odcinka, Kamilo, posłuchać?
Tak naprawdę wszystkie osoby, które są odpowiedzialne za organizację działań związanych z jubileuszem w ich firmie, a nie chcą, aby był to typowy event, tak jak powiedziałeś. Chcą wycisnąć z tego coś więcej, dać temu jakąś wartość dodaną.
Może ten również odcinek zainteresować te osoby, które planują organizację eventu jubileuszowego i szukają inspiracji i pomysłów, ale takich po prostu wychodzących poza standard. To jest chyba warte podkreślenia. Kto jeszcze?
No, osoby, które szukają firmy eventowej, ale takiej, która rozumie marketing B2B i która umie i potrafi powiązać cele i oczekiwane efekty z organizacji, z realizacji tych działań jubileuszowych z różnego rodzaju aspektami funkcjonowania firmy, a głównie ze sprzedażą.
Ze sprzedażą, z marketingiem lub też po prostu ze strategią firmy. Więc jeśli ten temat jest Ci bliski, jeśli jest to dla Ciebie temat interesujący, to zapraszamy Cię do wysłuchania już 27 odcinka podcastu eCommon. Miłego
Słuchania.
słuchania. Zanim przejdziemy do tych pomysłów i do tych inspiracji, które mamy tutaj dla Was, to warto podkreślić taką jedną bardzo ważną rzecz. Słuchajcie, w naszym przekonaniu organizacja jakichkolwiek działań skierowanych do klienta B2B, czy B2C, czy do B2E, czyli do klienta wewnętrznego, czy do pracowników, nie ma kompletnie sensu, jeśli nie zostały spełnione takie trzy bardzo ważne aspekty. To są trzy pytania, które my zadajemy naszym klientom podczas tak zwanego warsztatu startowego, w którym pracujemy wspólnie nad ustaleniem właśnie koncepcji, pomysłów, idei, przebiegu działań, na przykład związanych ze strategią jubileuszową. I na jakie trzy pytania, Kamilo, my zawsze podczas takiego warsztatu odpowiadamy sobie wspólnie, zanim przejdziemy do na przykład pomysłów, czy do stworzenia jakiejś koncepcji, właśnie jakiegoś, można powiedzieć, wizerunku takiego wydarzenia. Co takiego się podczas takiego warsztatu odbywa?
Proszę.
Takim pierwszym pytaniem, na które sobie odpowiadamy wspólnie z naszym klientem, to jest pytanie po co? Najważniejsze jest, żeby ustalić cel organizowania czy też realizowania jakichś działań, bo one nie są organizowane tak po prostu, żeby sobie były, żeby było fajnie, tylko mają realizować nasze cele, naszą strategię i właśnie sprecyzowanie tych celów i tej strategii to jest pierwsza rzecz, którą się zajmujemy w czasie warsztatu startowego.
I powiem wam więcej, jeśli dana firma, która chce organizować jubileusz, nie jest w stanie odpowiedzieć nam, sobie wspólnie na to pytanie, po co jest to robione, to my najczęściej mówimy, no to wszystko jedno, co zrobicie, no bo jeśli nie wiecie, po co to robicie, no to wszystko jedno tak naprawdę, co się odbędzie, co będzie zorganizowane, jaki będzie przebieg, bo to kompletnie nie ma żadnego znaczenia. I najczęściej w takich projektach może was to zdziwić, ale po prostu nie bierzemy udziału. Po prostu. Najnormalniej w świecie.
I żeby było jasne, żeby było fajnie, to nie jest.
To nie jest cel. I żeby klienci byli zadowoleni i żeby podziękować im za dotychczasową współpracę i tam rozdać nagrody. Słuchajcie, to też nie jest cel. Co dalej?
Kolejną rzeczą, na którą my kładziemy bardzo duży nacisk i o której rozmawiamy z klientem w czasie spotkania, to są emocje. To są emocje, to są wrażenia. Czyli robimy sobie coś w rodzaju takiego eksperymentu, zamykamy oczy i wyobrażamy sobie, że już jest po evencie i że ktoś podchodzi z kamerą i z mikrofonem do uczestników i mówi tam: pani Zosiu, jakie ma pani odczucia, co pani myśli o tym wydarzeniu, w którym wzięła pani właśnie udział.
Nie musi to być konkretnie wydarzenie, ale chodzi też o emocje związane z udziałem w akcji, chodzi o doświadczanie pewnego komunikatu czy pewnego przekazu, który za tym jubileuszem wysyła marka w rynek, ale dlaczego jest to bardzo ważne?
Tak.
Bo drugim aspektem, który my omawiamy podczas warsztatu startowego, to jest do kogo jest to kierowane. Dlatego właśnie te emocje są związane z emocjami nie firmy, nie prezesa, nie tam tego, czy on będzie zadowolony, bo akurat lubi Marylę Rodowicz, sorry, że się tej tak Maryli czepiłem i on bardzo by chciał, żeby wystąpiła na scenie, tylko raczej co o tej Maryli powiedzą goście tego klienta.
Dokładnie.
Więc rozmawiamy, ten drugi aspekt warsztatu startowego u nas, kiedy pracujemy wspólnie z klientem nad przebiegiem jubileuszu, to są dla kogo jest to kierowane, czyli rozmawiamy o tych personach, tych odbiorcach tego wydarzenia w różnym aspekcie. O jakich aspektach rozmawiamy o tym za moment. I co jeszcze? Co jest tą trzecią najważniejszą rzeczą?
Efekt, czyli musimy sobie wyobrazić, musimy sobie zaplanować tak naprawdę, co ma się wydarzyć na przykład 3 miesiące po danym działaniu.
No i właśnie robimy sobie taki eksperyment z klientem i wyobrażamy sobie, że spotykamy się na przykład 3 miesiące, tak jak Kamilo powiedziałaś, po danym działaniu, po zakończeniu danego projektu i podsumowujemy go, zadając sobie pytania, co klienci, odbiorcy, kontrahenci, dostawcy, pracownicy biorący udział w danym działaniu, niekoniecznie w evencie, o tym zaraz będziemy mówili, powiedzieli poprzez emocje, poprzez doświadczanie, poprzez udział właśnie w tym przedsięwzięciu jubileuszowym.
I jak to ma się do działań wewnątrz firmy, czyli czy te cele na przykład sprzedażowe, marketingowe, wizerunkowe zostały zrealizowane. I podczas tego warsztatu omawiamy, co by się musiało stać, żeby po zakończeniu tego procesu klient, nasz kontrahent, firma, która świętuje ten jubileusz, powiedziała: OK, o to nam chodziło. Taki efekt został osiągnięty i ten zwrot z inwestycji, który ustalamy na samym początku planowania tego działania, został osiągnięty. I to są trzy najważniejsze aspekty, punkty, elementy planowania jakichkolwiek działań jubileuszowych, które są punktem wyjścia do tematu dzisiejszego podcastu, czyli do pomysłów, jak ten jubileusz można świętować.
Punktem wyjścia do nagrania tego odcinka jest to, że wiele firm, które świętuje jubileusz, nie chce robić tego w taki standardowy sposób, czyli nie chce korzystać z tych standardowych pomysłów wspomnianej już gali przy okrągłych stołach i czegoś, jakiejś atrakcji głównie muzycznej dziejącej się na scenie. Dlatego te nasze 8 pomysłów, o których będziemy za chwilę mówić, to nie są pomysły na atrakcje, na galę, tylko to są pomysły na to, w jakiej innej formie można świętować jubileusz, żeby nie była to po prostu typowa impreza wieczorna.
No właśnie, i słuchajcie, pierwszy pomysł, pierwsza forma, pierwszy sposób na wykorzystanie jubileuszu do komunikacji na przykład z naszymi klientami, kontrahentami, to są działania lojalnościowe. I teraz bardzo wiele firm w dzisiejszych czasach szczególnie tłucze się na rynku ceną, ceny wzrastają, kto da mniej, kto da więcej, ten wygra. Dostępność oczywiście różnych artykułów, produktów i usług również jest bardzo ważna, ale słuchajcie, wyobraźcie sobie taką sytuację, że zamiast robić, a propos pomysłu, zamiast robić, nie wiem, galę przy okrągłych stołach z wcześniej już wspomnianą Marylą, czy zespołem Kombi, czy tam Beatą Kozidrak, czy z kimś, Beata się źle kojarzy, przepraszam, nie było, nie powiedziałem tego. Ale wracając generalnie do meritum, robimy pewnego rodzaju cykl działań skierowanych do naszych klientów, kontrahentów, w trakcie których największą wagę stawiamy na content, na coś, co w tej chwili jest bardzo istotne, wartościowe, co jest pożądane, czyli na przekazanie pewnej wartościowej informacji, informacji dotyczących rozwiązywania problemów związanych ze zmianami na rynku, z makro, mikroekonomicznymi problemami, z którymi się borykamy, wiedza ekonomiczna, wiedza ekspercka, wiedza dotycząca employer brandingu, wiedza dotycząca zmieniających się trendów rynkowych itd., itd. I na przykład tego typu program lojalnościowy, czyli zostań z nami przez kolejny rok, Pomysł jest skierowany na przykład do firm usługowych, które mają podpisane umowy na świadczenie usług w jakimś okresie. Nie będziemy tu zdradzali pomysłów, jakie to mogą być firmy lub też jakie mogą być usługi, ale wyobraźcie sobie taką sytuację, że tego typu cykl spotkań jest wartością dodaną, jest pewnego rodzaju długofalowym działaniem, na przykład rocznym, dwuletnim, w których mogą wziąć udział obecni klienci. Jak już przestaniesz być naszym klientem, bo umowa ci się skończy i nie przedłużysz, to już nie możesz być. I taki pomysł może być wykorzystany jako forma świętowania jubileuszu, czyli może to po prostu się odbywać wraz z komunikacją, na przykład 20-lecia, 30-lecia, 25-lecia firmy. I to jest nasz pierwszy pomysł na świętowanie jubileuszu przedsiębiorstwa. Od co?
Kolejnym pomysłem jest przygotowanie i wydanie wydawnictwa, <laughs> nazwijmy to tak, które będzie fajnym, merytorycznym przede wszystkim, ładnie wydanym raportem na temat związany z branżą, w której funkcjonujemy. To będzie z jej problemami.
Z jej problemami.
To będzie coś, co będzie dużą wartością dodaną i dużą porcją solidnej wiedzy na temat branży, w której funkcjonujemy my i nasi klienci.
Słowo fajne, ja tutaj wytłumaczę w przypadku Kamili fajnym, czyli takim przystępnym, seksownym, czymś takim pożądanym, czymś takim atrakcyjnym w każdym tego słowa znaczeniu. I taki raport jako kolejny pomysł może być wsparciem na działań wizerunkowych, media relation, PR-owych, jeśli chodzi o firmę, która świętuje jubileusz. Czyli może być to, popatrzcie, kolejny pomysł na wykorzystanie jubileuszu poprzez danie pewnej wartości dodanej właśnie w postaci takiego wysokojakościowego raportu.
Taki raport wydany w wersji tradycyjnej, drukowanej, może być też bardzo dobrym pomysłem na prezenty dla klientów.
Tak, z okazji jubileuszu firmy, czy gadżetem podczas jakiejś formy eventu, ale już tak jak powiedzieliśmy, nie takiej typowej gali przy okrągłych stołach, o czym zaraz powiemy. Czyli popatrzcie, te pomysły ze sobą się też również mogą łączyć.
Ciekawą formą świętowania jubileuszu firmy z klientami jest tak zwane roadshow. Czyli przygotowujemy na przykład takiego dużego trucka, takiego tak zwanego show trucka, wyposażonego w odpowiednie dla nas, dla naszej branży, dla naszej firmy sprzęty i gadżety w środku i jeździmy nim przez kilka tygodni, czy na przykład kilka miesięcy po całej Polsce, po całej Europie, w zależności od tego, gdzie mamy klientów, jaki mamy charakter działalności, ale daje nam to pretekst do licznych spotkań, do budowania relacji, do budowania wizerunku, do pokazania się w różnych miejscach, gdzie być może nas nie znają, a mogliby nas poznać.
Tak zwanego show trucka, czy showcara. Czyli w myśl zasady, jeśli nie mógł Mahomet do góry, to przyszła góra do Mahometa. Tego typu mobilna forma dotarcia do klientów w formie takiego właśnie roadshow, które porusza się, przemieszcza się i jeździ do klientów i tam z nimi przy okazji tego jubileuszu świętuje właśnie tą rocznicę istnienia firmy, dając pewną wartość dodaną, czyli pokazując, czy angażując, czy doświadczając pewnych wartości związanych z firmą, z marką, ale spotykając się z klientami i na przykład ich klientami w trakcie takich spotkań. Przykładowo firma z branży X jeździ do swoich klientów z tej branży, którzy na ten spotkania w bardzo atrakcyjnym sposób przygotowanych zapraszają swoich klientów. Czyli popatrzcie, mamy win, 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 czyli wszyscy są zadowoleni w tym momencie, a my budujemy w tym pomyśle, w tej formule znowu nasz wizerunek jako firmy, która przy okazji jubileuszu zaprasza klientów i ich klientów na spotkanie z naszą marką.
Świętowanie jubileuszu to także świetna okazja do tego, żeby zbudować tak zwane employee experience, czyli zaangażować pracowników, zbudować swój wizerunek jako pracodawcy takiego pożądanego na rynku i przez to pokazać się potencjalnym pracownikom, tym, których chcielibyśmy pozyskać z rynku, a także podziękować i w jakiś tam sposób dopieścić tych, których już mamy i którzy są dla nas cenni i wartościowi.
I znowu mamy tutaj serię różnego rodzaju działań, różnego rodzaju narzędzi, różnego rodzaju mniejszych działań, większych działań, różnego rodzaju pretekstów do tego, aby komunikując, angażować obecnych pracowników, ale też zapraszać i angażując pracowników przyszłych, potencjalnych, którzy w tej chwili na rynku pracy są bardzo, bardzo w wielu branżach pożądani. Na przykład mówimy o branżach programistycznych, software house'owych, usługowych i tak dalej, i tak dalej. Więc ten employee experience to jest takie w tej chwili modne słowo, może być pretekstem, pomysłem na podczepienie pod nie komunikatu związanego z jubileuszem naszej firmy.
Kolejnym pomysłem na ciekawą formę świętowania urodzin firmy jest konferencja merytoryczna.
Podkreślajmy, merytoryczna.
Merytoryczna.
To jest bardzo ważne. Teraz wszyscy powtarzamy, merytoryczna. <laughs> Bardzo ważne.
Jeśli chcecie to zobaczyć w praktyce, to zapraszamy do casestudy Raben, bo coś takiego zrobiliśmy z okazji ich jubileuszu.
Tak. Albo dwudziestolecia firmy Phoenix Contact.
Albo dwudziestolecie firmy Phoenix Contact również będzie tutaj ciekawym przykładem.
Też to zrobimy. Czyli takie dwa case study, ja ten link podepnę oczywiście w tym odcinku podcastu.
Zamiast gali przy okrągłych stołach robimy tutaj spotkanie z ciekawymi mówcami na ciekawe tematy. Ciekawe, czyli takie, które znów dla naszych klientów, czy dla naszych nowych klientów, których chcielibyśmy pozyskać w tej branży, w tej rzeczywistości, w których oni funkcjonują, ci mówcy, te prezentacje dadzą im dużą wartość dodaną, dadzą im cenną wiedzę, którą będą mogli wykorzystać w budowaniu swoich biznesów.
Dokładnie. I pomogą też odpowiedzieć na pytania dotyczące problemów ich firmy, ich branży, ich przedsiębiorstw. I tak jak właśnie, już nie rozwodząc się, właśnie takie dwa case'y, 25-lecie Rabena i 20-lecie Phoenix Contact, możecie zobaczyć na naszych stronach, ale jakby żebyśmy też mogli podlinkować jeszcze inne wydarzenie, które nie było jubileuszowe, to dwie konferencje też bardzo merytoryczne na wysokim poziomie, jeśli chodzi o kwestie kontentu i wiedzy. To są konferencje Kod Innowacji dla GS1 Polska, edycja 2018-2019, które mieliśmy przyjemność wymyśleć i od A do Z zorganizować i też przygotować, bo o tego typu działaniach mówimy. One mają bardzo ważną wspólną cechę. Wartością dodaną, główną wartością dodaną jest bardzo wysoka jakość kontentu, która jest magnesem do tego, aby w takim wydarzeniu wzięli udział nasi klienci, którzy na przykład, tak jak było w przypadku Rabena, przyszli, a wcześniej nie przychodzili, bo magnesem dla nich było właśnie był ten content, czy też możliwość spotkania się na przykład z profesorem Balcerowiczem, czy z Jackiem Santorskim. W przypadku GS1 to były spotkania, nie wiem, z Bartkiem Golą, czy z Pawłem Tkaczykiem, czy z Piotrkiem Buckim, czy z Natalią Chotalską, czyli mówimy o fajnych nazwiskach, o wartościowej wiedzy, o czymś, co będzie wartością dodaną dla odbiorców takiego spotkania. I to jest najbardziej istotne, kiedy mówimy o tym, że jednym z pomysłów jest połączenie właśnie jubileuszu firmy z merytoryczną konferencją dotyczącą problemów danej branży, danej firmy, czy też danej grupy klientów, do których chcielibyśmy taką konferencję skierować.
Świętując jubileusz firmy, możemy też skupić się na działaniach tak zwanych CSR.
Czyli kolejny pomysł.
Kolejny pomysł, czyli wykorzystanie jubileuszu do tego, żeby zrobić coś wartościowego dla lokalnej społeczności. I tutaj możemy zaangażować w to naszych pracowników, możemy zaangażować w to naszych klientów, możemy zrobić coś, co będzie zauważone i co przyniesie realną korzyść dla mieszkańców naszego miasta czy mniejszej miejscowości.
Dokładnie. Czy różnych lokalizacji, tak? Na przykład jak mamy oddziały firmy, możemy to zrobić w różnych częściach Polski, tak? Więc jakby to można powiązać z wieloma elementami. Można to powiązać też z naszymi wartościami, z naszą misją firmy, jeśli, że tak powiem, tego typu działania są dla nas istotne, typu ochrona środowiska, współpraca, pomoc innym i tak dalej, i tak dalej, więc jakby ta forma świętowania jubileuszu może być też ciekawym pomysłem do wykorzystania w trakcie planowania strategii rocznicy waszej firmy.
A jeśli zastanawiacie się, czy to w ogóle ma jakikolwiek pozytywny odzew wśród tych społeczności, do których to jest skierowane, to spójrzcie chociażby na to, jak ludzie reagują na budżety obywatelskie, które są w tej chwili w wielu miastach rozpisywane co roku i jak bardzo zmieniają się miasta i jak bardzo ludzie z tego korzystają.
Dokładnie. Idąc dalej, słuchajcie, wszelkiego rodzaju akcje marketingowo-sprzedażowe, czyli wykorzystanie czy powiązanie jubileuszu z komunikacją naszej marki, którą możemy z kolei okrasić, że się tak wyrażę, różnego rodzaju konkursami dla dystrybutorów, dla pracowników, dla handlowców, gdzie działania wspierające sprzedaż, działania marketingowo, można powiedzieć takie lojalnościowe, możemy znowu podczepić pod komunikację związaną z jubileuszem firmy. I ostatnim takim pomysłem, już tak przechodząc płynnie, są akcje wizerunkowe skierowane do klienta B2C, bo my tak mocno mówimy o B2B, ale też jest bardzo ważne, że część z firm, które ma jubileusze, szczególnie tak patrząc w naszą bazę, kto jubileusze ma w tym roku i w roku przyszłym, częściowo być może z wami będziemy się po nagraniu tego odcinka też kontaktować. Od razu pozdrawiamy i machamy do was bardzo serdecznie. Jak będziemy do was dzwonić, to też być może będziemy wysyłali do was link do tego podcastu. Ale na przykład słuchajcie, to co robi w tym roku Lidl, który obchodzi dwudziestolecie. Wszystkiego dobrego dla firmy Lidl w Polsce. Czyli cała komunikacja związana z dwudziestoleciem jest zaplanowana i była zaplanowana długo, długo wcześniej, czyli cały branding sklepów, regały, stroje pracowników, komunikacja wewnętrzna i tak dalej, i tak dalej, ale to samo można również zrobić właśnie do klientów, oferując specjalnego rodzaju konkursy, działania, akcje, eventy, mniejsze eventy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czyli popatrzcie, te 8 pomysłów, one wybiegają ponad ten dziewiąty, który nie jest w tytule naszego podcastu, ale który zamyka klamrą tak naprawdę to wszystko, co oczywiście można robić, ale to, co przedstawiliśmy wam, jest ponad to, czyli to jest coś dodatkowego, co bardzo wielu firmom zwróciliśmy uwagę, że nie przychodzi na myśl, że oprócz takiego właśnie tego dziewiątego punktu, czyli oprócz czego, Kamila?
Gali. Oprócz świętowania, eventu, celebracji.
Eventu, spotkania, zabawy, co nie jest złe, żeby było jasne.
Ale też, to nie jest złe, ale też jak my na to patrzymy. Naszym zdaniem to świętowanie to powinna być faktycznie taka prawdziwa celebracja. To powinno być coś wyjątkowego. Powinniśmy tym naszym uczestnikom, bez względu na to, czy to będą nasi pracownicy, czy to będą klienci, czy nie wiem, władze miasta, w którym jest nasza firma, dać coś wyjątkowego, coś, w czym nie mają jak wziąć udziału tak o sobie po prostu sami, kupując bilet na koncert, na spektakl czy na jakieś inne wydarzenie, tylko przygotowanego specjalnie na miarę pod tą konkretną firmę, pod to konkretne wydarzenie i pod tych konkretnych odbiorców.
I znowu tutaj wrócimy do case'ów, które a i owszem mamy, bo żeby było jasne, my nie mamy nic przeciwko dobrej zabawy, dobrej celebracji, fajnej, ciekawej gali, nawet przy okrągłych stołach. Żeby było jasne, tak przekornie zaczęliśmy od tego,
No, okrągłe stoły są ważne, bo kanciaste można sobie biodra poobijać.
na przykład, tak? Ale jeśli chcecie zobaczyć, co mamy na myśli, mówiąc coś specjalnego, wyjątkowego, angażującego, to zobaczcie również w naszych casestudy na przykłady dwóch realizacji dla firm.
De Dietrich i Pressglass.
Dokładnie. I tam o takiej gali, którą tam zobaczycie, o czymś, co jest faktycznie niesztampowe, nierutynowe, a też jest powiązane czy z strategią marketingowo-sprzedażową firmy, jak w przypadku firmy De Dietrich, czy z działaniami Employee Experience i Employer Brandingowymi w przypadku Pressglassu, możecie zobaczyć w przypadku tych dwóch realizacji, bo to nie były takie po prostu gale. To były pewnego rodzaju narzędzia, rozwiązania stworzone pod również konkretne cele, efekty i oczekiwania klienta, które miały zostać zrealizowane poprzez zainwestowanie w te działania konkretnych i często niemałych sum pieniędzy.
Ale o tym, że było warto, ja już chyba kilka razy podawałam ten przykład, ale to właśnie po jednym z tych wydarzeń, po wydarzeniu dla Pressglassu, jeden z uczestników powiedział, że gdyby miał za to zapłacić, żeby wziąć udział w tym jeszcze raz, to by to zrobił. To świadczy o tym, że cały pomysł na to, jak to powinno być zrealizowane, cały scenariusz tego wydarzenia był naprawdę dobrze dopasowany do tej grupy odbiorców i do tej firmy, do tego, jakie wartości ona sobą reprezentuje. I każdy, kto brał w tym udział, miał świadomość, że nigdzie indziej tego nie doświadczy.
I kończąc, słuchajcie, ten odcinek, jeśli brzmi to dla Was interesująco i chcielibyście poprosić nas o pomoc w kwestiach działań związanych z jubileuszem Waszej firmy, to zapraszamy Was do kontaktu z nami. Znajdziecie go na stronie stereomatic.pl lub też możecie po prostu wysłać do nas e-mail na adres.
Konsultacje @stereomatic.pl lub Kamila lub Damian stereomatic.pl.
Dokładnie, tam z małpką po Damian lub Kamila. Ale bardzo ważna rzecz, zanim zadzwonicie do nas albo skontaktujecie się z nami mailowo, to pamiętajcie, że kiedy umówimy się z wami na rozmowę mniej lub bardziej zaawansowaną, to zawsze wyjdziemy i znowu od tego, od czego zaczęliśmy tą część merytoryczną, od tego skończymy. Będziemy chcieli z wami porozmawiać na temat trzech bardzo istotnych pytań, dopiero po których będziemy w stanie móc dla was przygotować, doradzić wam, czy też przedstawić naszym zdaniem najlepsze rozwiązania do celebracji, do sposobów do celebracji waszej firmy. I przypomnijmy, jakie to będą trzy aspekty?
Po co to robimy? Dla kogo to robimy? I jaki efekt chcemy osiągnąć?
Dokładnie. I za ten odcinek krótki, zwięzły, ale mam nadzieję, że taki bardzo mięsny. Dziękuję Wam.
Kamila i Damian Haftkiewicz.
Cześć, miłego dnia, a tym firmom, które słuchają tego odcinka i obchodzą w tym roku lub też niebawem, w zależności od tego, kiedy słuchacie swój jubileusz, życzymy Wam wszystkiego dobrego, pogody w duchu na niebie i przede wszystkim rozwoju i pomyślności biznesowej. Wszystkiego dobrego.